Kiedy dziecko jest w brzuchu mamy, każda emocja mamy, wszystko to, co czuje, to, co myśli mama i te myśli powodują emocje i uczucia, zapisuje się jako stan naturalny dziecka. Dlatego kiedy ostatnio ustawiałem osamotnienie, to jednym właśnie z aspektów, który się pokazał, był okres, kiedy klientka była w brzuchu mamy, okres ciąży i mama czuła osamotnienie, brak wsparcia ze strony taty i różne inne emocje. I to osamotnienie było tak duże i tak silne, że przez czterdzieści kilka lat klientka żyła z tym osamotnieniem tak, jakby go w ogóle nie było, nie do końca zdając sobie sprawę, że powtarza i powtarza i powtarza i powtarza ten okres, kiedy była w brzuchu mamy. Nawet będąc w związku, czuła się samotna. Dlatego, że to jest naturalny stan. I teraz należy popatrzeć na to, poczuć to osamotnienie do cna, tą samotność, jakie to było, zostawić mamie to, co mamy i wziąć swoje. Przyjąć swoje, swoją samotność, przeżyć ją.